Skoro jest pan nauczycielem, to chyba lubił pan chodzić do szkoły.
No właśnie niekoniecznie. Niekoniecznie. Y, Jeśli chodzi o szkołę, to moje początki, pamiętam w zerówce, to, to były y, takie, że dzisiaj y, pewnie powiedziałbym, że to była jakiegoś rodzaju fobia szkolna. E, Codziennie przed szkołą był płacz, e, nienawidziłem chodzić do szkoły. E, I to było w zerówce, było w pierwszej klasie. E, Później jakoś się to uspokoiło. Mm, Z czego to wynikało, nie wiem. Natomiast, e, bo mi się krzywda w szkole nie działa. Natomiast e, gimnazjum wspominam jako okres e, w, w moim życiu uczniowskim jako taki właśnie najgorszy. Najgorszy z tego względu, że e, tak naprawdę wtedy e, w mojej grupie rówieśniczej, to była grup, nowa grupa rówieśnicza, pojawiły się osoby, które y, tak naprawdę były z różnych y, środowisk, często patologicznych, które reprezentowały zupełnie inne podejście do szkoły, do nauki, do celów, jakie sobie stawiały niż ja. Więc mi było bardzo ciężko e, w takiej klasie funkcjonować, ponieważ ja byłem skupiony na nauce, ja chciałem się uczyć, natomiast inni no niekoniecznie, więc y, tutaj y, trzeba było y, bardzo dużo ode mnie takiej siły wewnętrznej, aby przez te też czasami y, sytuacje hejtowania, wyśmiewania w jakiś sposób y, przejść. To nie